Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem Janek Rusinek, oto pierwszy odcinek na kanale Calcio Merito, czyli ulubionym Waszym kanale na temat włoskiej piłki. Na początku zaczniemy od spraw organizacyjnych, czyli materiały poniedziałkowe, czyli moje. W środę zapraszam na materiał od Bernarda, w piątek będzie materiał Michała Kozłowskiego. A dziś w piątkowym, tym premierowym materiale na naszym nowym super projekcie będzie Stefano Pioli, czyli nowy trener AC Milan. Co sądzę o wyborze tego trenera, dlaczego tak właśnie się wydarzyło, że 52-latek objął stery w Mediolanie i dlaczego uważam, że należy dać mu szansę, ale też nie nastawiać się na zbyt wiele, bo sytuacja jest kontrowersyjna, sytuacja jest dziwna, Milan jest jaki jest, trzeba się z tym na jakiś czas pogodzić i trzeba spojrzeć na ten ruch z dwóch stron i trzeba będzie zobaczyć, jak to w przyszłości może zaważyć na zespole Rossoneri, czy zostaną oni podbudowani, czy jednak będzie to bardzo <laughs> duży kłopot na przyszłość. Prawda zawsze leży pośrodku, wiadomo, był hashtag Pioli out w światowych trendach na 5. miejscu, na włoskim Twitterze zdecydowany numer 1, jeszcze przed samym ogłoszeniem przybycia byłego trenera Fiorentiny właśnie do Milanu. Zapraszam do oglądania. Kiedy zobaczyłem w poniedziałek, że Marco Giampaolo już na pewno zostanie zwolniony z funkcji trenera Rossoneri, przewijały się cztery nazwiska. Przewijał się właśnie Stefano Pioli, ale jego brano jako opcję bardzo awaryjną. Mówiło się o Marcelino, który raczej był nierealny, patrząc na to, co się dzieje w Milanie i patrząc na to, skąd Marcelino niedawno został zwolniony i w jakich okolicznościach. Mówiło się o Luciano Spallettim oraz mówiło się jeszcze o nazwisku Rudiego Garcia, niedawno zwolnionego z Marsylii. No cóż, najbliżej był Spalletti, jeszcze w poniedziałek wszystkie gazety, wszystkie portale kolportowały informację, że były opiekun Interu na bank obejmie Milan, że tylko pozostała kwestia dogadania odprawy z Interem. A w poniedziałek kibice, kiedy <laughs> położyli się spać właśnie w poniedziałek z myślą o Spallettim, we wtorek obudzili się i usłyszeli, że pierwszym wyborem jest Stefano Pioli, co wydaje się opcją niemalże bardzo dziwną, ponieważ Marco Giampaolo, czyli już były szkoleniowiec Milanu, zarabiał 2 miliony na czysto i taką będzie miał właśnie odprawę w Mediolanie, a Stefano Pioli będzie zarabiał o pół miliona mniej. Tak, chyba oficjalna informacja jest, że to jest 1,5 miliona i opcja przedłużenia kontraktu o rok w przypadku awansu do europejskich pucharów, czyli nieważne, czy to będzie Liga Mistrzów, czy to będzie Liga Europy. I przyjrzyjmy się, w jakich klubach niegdyś pracował Stefano Pioli. Te trzy ostatnie jego miejsca pracy, w których pracował z większym lub mniejszym powodzeniem.
Pierwszym takim miejscem, gdzie Stefano Pioli pracował tak na poważnie, dostał duże zadanie, było Lazio, czyli drużyna, która przez lata miewała różnorakie problemy, czy to z jakością w składzie, czy to z graniem w pucharach, czy w ogóle z kolekcjonowaniem punktów w Serie A. Stefano Pioli wszedł do Lazio i od razu zmienił oblicze tego zespołu, tworząc tam naprawdę drużynę ofensywną, drużynę, która zdobyła 70 bramek w sezonie ligowym, miała najlepszą ofensywę na równi z Juventusem, czyli mistrzem Włoch, i z piątym wówczas Napoli stracili 38 bramek. I jak sobie przypomnę tamto Lazio i jak oni grali i to, że w ogóle zajęli trzecie miejsce w lidze, no to jednak biorę poprawkę też na to, że sezon 14-15 był takim prime dziadostwa w Serie A, takim już kamieniem milowym, że już gorzej być w tej lidze nie może, bo Milan, Inter, dwa najgorsze składy w XXI wieku. Napoli z Benitezem tracące mnóstwo bramek, Juve wygrywające ligę bez absolutnie żadnej konkurencji. Wszystko to złożyło się na to, że Laziali zagrali bardzo dobry sezon, pokazał się Felipe Anderson, w pomocy dyrygował Lucas Biglia, którego notabene po zakończeniu sezonu sądował Benitez w kontekście Realu Madryt, kiedy objął ten zespół. A jeszcze na sam koniec trzeba wspomnieć o awansie do Ligi Europy. Mało tego, zagrali świetny dwumecz z Bayerem Leverkusen, jednak niestety nie udało się tego osiągnąć. I Stefano Pioli przystąpił do sezonu 15-16 z takim kredytem zaufania, że może jednak okej, Napoli się wzmocniło, mają teraz Sarriego, będą próbowali grać coś innego. Roma wiadomo będzie silna. Jednakże po dłuższym czasie coś się tam załamało w tym Lazio i taką kwintesencją tamtego sezonu jest porażka na Stadio Olimpico ze Spartą Praga 0-3, kiedy to Lazio grało z nimi w 1/8 finału Ligi Europy i odpadli z czeskim zespołem, co można było już uznać za nie lada kompromitację. I jeszcze na sam koniec, już na odprawę Stefano Pioliego, tym gwoździem do trumny były przegrane derby 4-1 na Stadio Olimpico, co spowodowało, że Claudio Lotito powierzył zespół Simone Inzaghiemu, później były tam zawirowania, pamiętamy. I Stefano Pioli musiał poczekać na odpowiedni moment, kiedy po raz kolejny wskoczy na karuzelę może jakiegoś większego klubu, bo w pierwszym sezonie w Lazio zajął trzecie miejsce i to było wszystko fajnie, pięknie, natomiast w sezonie numer 2 Lazio pod jego wodzą, oczywiście został zwolniony, ale i wszedł za niego Inzaghi, ale zajęło ósme miejsce za Sassuolo i za Milanem Mihajlovicia, więc no to była degradacja. Kolejnym takim momentem było 8 listopada 2016 roku, kiedy Stefano Pioli dostał propozycję pracy w Interze Mediolan, czyli klubie, o którym marzył, ponieważ powiedział na pierwszej konferencji prasowej, że on zawsze był interistą, zawsze marzył o pracy w tymże klubie. I nie było co się dziwić, ponieważ Inter znalazł się nad przepaścią, bo ściągnął wielu graczy. Niekoniecznie było <laughs> mówione, że to były dobre ruchy, jak na przykład João Mario czy Gabigol, co po latach okazuje się abstrakcją i totalnym wykrętem. Stefano Pioli wziął zespół po Franku de Boerze, który kompletnie nie odnalazł się we włoskich realiach. W ogóle Frank de Boer też tam przyszedł z partyzanta, bo Roberto Mancini, kiedy zobaczył, z jakim materiałem ma pracować, to od razu zrezygnował, powiedział, że on się w to nie bawi, jemu się nie chce za bardzo męczyć z tym i deptać swoją legendę, ponieważ już raz zajął 9. miejsce, raz roztrwonił przewagę i skończył ligę na 5. miejscu. I tym razem miał to zrobić Stefano Pioli, który w miarę dobrze zaczął w Interze, który można powiedzieć odmienił ten zespół, stworzył go na nowo, wycisnął z tych zawodników tyle, ile się dało. Uratował derby z Milanem, bo raz je stracił, ale pokonał 7-1 Atalantę. Po prostu punktował w najważniejszych meczach, czyli z dołem tabeli, żeby tylko ten Inter był w stanie wejść do Ligi Europy. I kiedy sezon trwał, nagle właśnie po tym 7-1 z Atalantą, po tych derbach z Milanem, kiedy Cristian Zapata w 97 minucie zdobył bramkę, coś znowu się złamało, jakiś cykl się skończył i Stefano Pioli zaczął się gubić. I przegrywał mecze z najsłabszymi. Inter spadł w tabeli za Milan i coraz bardziej się mówiło, że tamten pamiętny wyścig ślimaków z sezonu 16-17 wygrał Milan, a Stefano Pioli jeszcze na 3 kolejki przed końcem sezonu został zwolniony i sezon kończył jego asystent, co pokazuje, że coś buduje, ale później to się jakoś kończy i nagle formuła pada. Tutaj w Interze ta formuła padła bardzo szybko i to był największy problem tego szkoleniowca, który od razu oczywiście, jak to we Włoszech, które są środowiskiem, które bardzo dba o swoich trenerów, bardzo szanuje Włochów. Pamiętamy, w zeszłym sezonie był miesiąc czasu, ponad miesiąc, kiedy 20 trenerów to byli sami Włosi, więc wiadomo, że to jest środowisko hermetyczne, zamknięte, do którego ciężko się dostać i wiadomo było, że dostanie szybko nową pracę. Nowym miejscem zatrudnienia Stefano Pioliego okazała się Fiorentina, czyli zespół, który opuścił Paulo Sousa, który z tym zespołem nie był w stanie wycisnąć tyle, co poprzednik Vincenzo Montella przez 2 sezony.
I Pioli wszedł w zasadzie do zespołu, którym nie tyle, że był karykaturą z czasów Montelli, ale nie miał aż tak mocnego składu, zwłaszcza że wszedł do zespołu, gdzie od razu stracił najważniejszych graczy. Borja Valero trafił do Interu, Bernardeschi przeniósł się do Juventusu, Nikola Kalinic pod koniec wylądował w Milanie, chociaż jak się później okazało, można było to traktować w kategorii wzmocnień. Ilicic trafił do Atalanty, a Matias Vecino jeszcze wylądował w Interze, więc Fiorentina wtedy musiała przejść transformację od zera. Trzeba było budować zespół. No i Stefano Pioli na początku wydawałoby się, że polegnie, ponieważ przez pierwszą część sezonu naprawdę ta Fiorentina wyglądała źle. Próbował opierać zespół na zawodnikach młodych. Ściągnął dopiero co Giovanniego Simeone z Genoi. Federico Chiesa miał raptem 20 lat i w zasadzie nikt nie wymagał od niego, żeby to on ciągnął drużynę za uszy. Mieli Jordana Veretout, mieli Marco Benassiego. Jednak tutaj trzeba się będzie pochylić nad wydarzeniami z marca, które zespoliły Fiorentinę i pokazały, że Stefano Pioli potrafił ten zespół podnieść mentalnie, bo pamiętamy, że w marcu w hotelu w Udine zmarł Davide Astori, kapitan drużyny. Notabene Stefano Pioli po jakimś czasie wytatuował sobie jego inicjały na ciele. I wspominał zresztą o tym po konferencji prasowej w pierwszym wywiadzie dla Milan TV, że Davide Astori byłby dumny z tego, że Pioli będzie teraz pracował w AC Milan, ponieważ Astori był wychowankiem tego klubu, etc. I trener Fiorentiny podniósł drużynę na duchu. Ta Fiorentina z czasem, kiedy wiadomo, że to będzie dla nich potężna trauma, bo wydarzyło się coś makabrycznego jak na te czasy, że przez głupie niedopatrzenie stracili kapitana. Jednakże wtedy Pioli podniósł zespół i oni jak w okamgnieniu zaczęli grać zupełnie inną piłkę. Zaczęło to wyglądać dużo lepiej, aniżeli było to pokazywane w pierwszej połowie sezonu. Fiorentina skończyła go na pozycji numer 8 i mało brakło, aby w ogóle zagrali w pucharach, kiedy Milan został z nich na jakiś czas wykluczony, a później do europejskich pucharów wrócił. I mówiło się przed startem nowego sezonu, że to jest drużyna, która ma potencjał ludzki. Potencjał, nie to, że jest na poziomie, ale potencjał zbliżony do Atalanty Gasperiniego, ponieważ w Atalancie Gasperiniego grają zawodnicy charakterni, zawodnicy pasujący pod jego koncepcję, ale jakościowo plus minus z tą Fiorentiną mogliby się równać. No i jak się okazało, włodarze Fiorentiny popełnili też błąd, bo pan Della Valle miał ten klub już daleko w poważaniu, to pamiętamy. Słynne teksty o wiejskich głupkach.
A Pioli dostał materiał i na początku to wyglądało naprawdę dobrze. Ta Fiorentina grała ładnie w piłkę, ale nagle zaciął się Simeone. Zaczęli tracić głupie punkty, zaczęli mieć problemy z wygrywaniem spotkań. I cały czas ta posada Pioliego wisiała na włosku, aż w końcu doszło do takiego momentu, że w 30. kolejce już nie było szans w ogóle na walkę o puchary i chodziło tylko o to, żeby Fiorentina się utrzymała. Przypomnijmy, 17 lutego Fiorentina ostatni raz wygrała swój mecz na Paolo Mazza ze Spal 4-1 i na zwycięstwo czekała aż do 25 września do meczu z Sampdorią już w nowym sezonie. Okej, Pioliego później zastąpił Montella. Montella zrobił coś niewytłumaczalnego, bo ta Fiorentina o mały włos nie spadła z ligi, mając naprawdę w składzie dużo jakości, ale o Fiorentinie też będzie inny odcinek. Na razie skupmy się na Piolim i na tych różnicach, co może mu pomóc w kontekście AC Milan i co Milan może zaoferować jemu i co on może zaoferować Milanowi. Poprzedni trener Milanu, Marco Giampaolo, załatwił sprawę po mistrzowsku. Siódma kolejka, tylko 9 punktów, najgorszy start Milanu od 80 lat. Piłkarze wyglądali bardzo źle, co ostatnio przyznał nawet selekcjoner reprezentacji Algierii, mówiąc, że w jednym z wielkich klubów jego kluczowy gracz opowiedział mu, jak wyglądają treningi i był załamany i był w szoku, że na takim szczeblu dzieją się takie niepoważne rzeczy. I wątpię, że miały na myśli Leonardo Jardima w Monako, który prowadzi Slimaniego, czy Pepa Guardiolę, który prowadzi Riyada Mahreza. Zwłaszcza, że kluczowym zawodnikiem w układance Algierii jest nowy pomocnik Milanu Ismael Bennacer, co pokazało, że w Milanie Giampaolo pojawiła się kolejna skrajność, ponieważ z jednej strony mieliśmy Gennaro Gattuso w zeszłym sezonie, człowieka, który był zamordystą, tak zwanym terrone, próbował wszystko skupić na przygotowaniu fizycznym i to robił. Z kolei taktyka szła na boczny tor. Jakaś była, ale to nie były rozwiązania taktyczne na najwyższym poziomie. Natomiast Marco Giampaolo przesadził w drugą stronę, ponieważ Marco Giampaolo postanowił działać tylko na taktyce, wszczepić ją do zespołu, być całkowicie odcięty i ufać swojemu technokratycznemu myśleniu nad tym, że ten zespół sobie przestał radzić na płaszczyźnie fizycznej, a taktycznie też to nie wyglądało. Stefano Pioli różni się tym właśnie, tak jak wspomnieliśmy o Fiorentinie, że podniósł zespół psychicznie po Davide Astorim. Tak samo po tym czasie widać w pierwszych sesjach treningowych, że Milan wygląda dużo lepiej pod względem tego, że on rozmawia z zawodnikami, że ci zawodnicy się uśmiechają na treningach, że jest zupełnie inne podejście, ponieważ przypomnijmy, że Milan obecnie posiada w całej Serie A absolutnie najmłodszą kadrę. Tam najstarszy jest Lucas Biglia, który no chcąc nie chcąc, ale możliwe, że znaczy mam taką nadzieję jako sympatyk Rossoneri, że Przejdzie taką samą transformację, jaką u Stefano Pioliego przeszedł w Lazio już też wiekowy wówczas Marco Parolo. Lucas Biglia w tym roku skończy 33 lata, więc no to powiedziałbym, że to jest zawodnik stracony, ale Pioli ma też ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ ma zawodników, których trzeba koniecznie odsunąć od składu i trzeba to będzie zrobić w sposób delikatny, bo tacy piłkarze jak Hakan Çalhanoğlu, jak Suso, jak musi zostać ogarnięty od nowa Franck Kessie, bo jego postawa jest okropna. Tutaj trzeba naprawdę coś ruszyć w zespole i Stefano Pioli wydaje się dobrą opcją krótkodystansową. Czyli pewnie wejdzie z Milanem do europejskich pucharów. Ciężko powiedzieć, że to będzie Liga Mistrzów, ale Liga Europy wydaje się być w zasięgu, jeżeli Rossoneri będą grali na miarę swojego potencjału ludzkiego i tego, że zawodnicy są zahartowani, że nabyli jakiejś mentalności od Gennaro Gattuso w zeszłym sezonie i teraz będą mogli działać od nowa. I problemem będzie to, że Milan najprawdopodobniej ze Stefano Piolim przedłuży kontrakt po sezonie od razu, bo to jest, z tego co się orientuję, tam jest 1+1. Jeżeli chodzi tylko o puchary, że Milan musi wejść do pucharu, wtedy Stefano Pioli pozostaje. Z kolei, jeżeli on pozostanie, to Milan ryzykuje tym, że oprócz tego, że będą musieli mu płacić większą pensję, to jest raz, co w ogóle biorąc pod uwagę fakt, ile on będzie zarabiał w Milanie, a popatrzymy, ile zarabia Antonio Conte w Interze, Maurizio Sarri w Juve, Paulo Fonseca w Romie, to jest śmieszna kwota i nieadekwatna do tego, ale takie ma wytyczne Zwonimir Boban, takie ma wytyczne Paolo Maldini i to też pokazuje, że fundusz Elliott obecnie traktuje Milan jako cyferki w Excelu, żeby tylko się zgadzało i żeby wszystko szło jak najniższym kosztem. Czy Milan skończy w Lidze Mistrzów? Nie mam pojęcia. Dopiero w niedzielę jest mecz z Milan Lecce na San Siro i będziemy mieli dopiero 8. kolejkę. Przypominam, że w zeszłym sezonie Atalanta miała start jedną wygraną, 3 remisy i 3 porażki, czyli punktowo po 7 kolejkach mieli wyłącznie 6 punktów, a zakończyli sezon na podium. Więc nie ma co tak wcześnie skreślać Rossonerich, ale trzeba brać poprawkę na to, że ze Stefano Piolim na ławce trenerskiej może być naprawdę bardzo różnie. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zachęcam do pozostawienia subskrypcji na kanale, o pozostawienie łapki w górę, żeby wybijać zasięgi i już zapraszam teraz na środę na materiał Olka Bernarda. I co ja mogę powiedzieć? Dziękuję za obejrzenie. Ciao!